Dzień dobry, to jest Kwadrans Akademicki z KANS Gabriela Stefanowicz. Zapraszam na rozmowę o kolejnym kierunku, który jest niezwykle popularny wśród jeleniogórzan, ale także mieszkańców regionu. Mowa o fizjoterapii. A moimi gośćmi są pan Michał Olba, wykładowca Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych, a także kierownik działu rehabilitacji Caritas Diecezji Legnickiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Jacek Hyży, wykładowca Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych, kierownik Zakładu Przyrodoleczniczego Sanatorium Uzdrowiskowego MSWiA Agat. Zgadza się, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Robert Kozłowski, student czwartego roku.
Witam, dzień dobry.
Fizjoterapia, kierunek pięcioletni magisterski. To ważne, że studia na Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych można kontynuować przez 5 lat, 10 semestrów w ciągu.
Myślę, że tak. Myślę, że to jest bardzo ważne. Fizjoterapia cieszy się coraz większą popularnością wśród młodzieży, ale zarówno wśród pacjentów, którzy mają dzisiaj dużą świadomość tego, że fizjoterapia związana jest z nimi praktycznie przez całe życie. Od wieku wczesnodziecięcego, niemowlęcego, poprzez życie dorosłe, jak i okres geriatrii, gdzie tak naprawdę na każdym etapie naszego życia ten pacjent może mieć potrzebę skorzystania z fizjoterapii i zarówno też studenci nasi mający zajęcia na placówkach, gdzie mogą mieć kontakt z tymi pacjentami, mogą zobaczyć, jak szeroki jest zakres tak naprawdę, jeśli chodzi o tą pracę fizjoterapeuty.
Ale zanim o pracy fizjoterapeuty, to fizjoterapeutów w kraju jest ponad 84 tysiące. I tutaj pytanie kieruję do pana Jacka Hyżego. Czy jest jeszcze przestrzeń na fizjoterapeutów w kraju?
Tak, oczywiście. Jest przestrzeń, dlatego że społeczeństwo jest coraz starsze i tych fizjoterapeutów tak naprawdę nie jest wielu. Myślę, że fizjoterapeuci obecnie nie będą mieć żadnego problemu ze znalezieniem pracy, dlatego że ludzie w starszym wieku oczekują i po prostu potrzebują pomocy ze strony fizjoterapeuty, tak?
Panie Robercie, a jak to wygląda? Dlaczego pan został w ogóle studentem akurat fizjoterapii? Zawsze pan o tym marzył.
Tak, no może nie, inaczej. Wcześniej studiowałem inny kierunek związany również ze zdrowiem człowieka, z człowiekiem. Natomiast z różnych przyczyn jednak wolałem zmienić te studia. Wróciłem tutaj do rodzinnego miasta, do Jeleniej Góry. Uznałem, że studia fizjoterapii w związku z tym, że byłem zawsze gdzieś tam aktywny fizycznie, sportowo, a że chcę jednak z tym zdrowiem człowieka mieć dalej do czynienia, że to będzie właśnie idealne połączenie. Te studia są naprawdę na dobrym poziomie, mając porównanie oczywiście też właśnie z uczelnią gdzieś tam w Poznaniu.
To widzę, że trzeba się uczyć i oczywiście też jest czas na czas wolny, czas na realizowanie siebie, natomiast jest też potrzebny czas na naukę.
No, już masz to przećwiczone, jesteś studentem czwartego roku, więc już wiesz, co mówisz.
Tak, dokładnie. Już 4 lata, jeszcze rok i kończę studia i z tytułem magistra.
Padło tutaj, że jest dużo nauki, że dalej trzeba się kształcić. A ja mam takie pytanie, które od lat mnie zastanawia. Czy żeby przyjść na fizjoterapię, żeby zostać fizjoterapeutą, to trzeba być osobą silną fizycznie? Nie wiem, trzeba mieć wyćwiczone nadgarstki albo, nie wiem, dużo biegać, żeby mieć kondycję. Jak to wygląda?
Każda osoba w trakcie studiów będzie sobie już mogła wybrać przestrzeń, gdzie będzie mogła, jaki kierunek wybierze sobie specjalizacji danej. Wcale nie musi być to osoba, która, nie wiem, tak jak tutaj pani wspomniała, że o wielkiej tężyźnie fizycznej, tak? Bo z tego, co obserwujemy, to studentki wchodzą w przestrzeni pracy z dziećmi, tak? Że to są, jeżeli chodzi o studentów, no to wiadomo, że bardziej specjalizują się w kierunkach takich jak terapia manualna, gdzie tego wysiłku fizycznego troszeczkę trzeba więcej, tak?
Czyli każdy znajdzie coś dla siebie w zależności od preferencji.
Mhm. Każdy sobie jakąś przestrzeń oczywiście, że może znaleźć, tak jest.
Studia w Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych to także praktyka. To jest to, czym się Państwo szczycicie. To jest 1560 godzin praktyk zawodowych w ciągu 5 lat kształcenia. Ja to policzyłam, że to jest 195 dni po 8 godzin pracy, czyli 39 tygodni. To jest ogrom.
Żeby przygotować fizjoterapeutę właśnie do pracy takiej stricte z pacjentem, od pierwszego kontaktu, tej pierwszej wizyty konsultacji, poprzez badanie i ustalenie procesu rehabilitacji, uważamy, że tak naprawdę te zajęcia praktyczne czy zajęcia kliniczne, które muszą odbyć się na placówkach, są tak naprawdę jak najbardziej potrzebne.
Czyli gdzie studenci ćwiczą swoje umiejętności?
Ćwiczą w placówkach, gdzie nasi pracownicy, jeśli chodzi o wykładowców uczelni, pracują w swoich placówkach, tam też prowadzą zajęcia, tam też studenci mają możliwość właśnie odbyć te zajęcia kliniczne, gdzie, tak jak już powiedziałem, na wielu etapach, od wieku tak naprawdę noworodkowego, poprzez wiek wczesnodziecięcy, dziecięcy, nastoletni, poprzez życie dorosłe, gdzie w życiu dorosłym możemy mieć różne jednostki chorobowe, jak i urazy, do tego procesu tak naprawdę późnej starości, gdzie również te zajęcia, jeśli chodzi o taki przedmiot jak geriatria, również są prowadzone w tych placówkach po to, żeby jak najlepiej przygotować tych studentów do pracy z pacjentem.
Zresztą student może zobaczyć realne warunki pracy, w jakim pracuje fizjoterapeuta, tak? Może podglądnąć, jak to podejść do tego pacjenta, czy w badaniu przedmiotowym, czy podmiotowym również, tak?
A co ciebie najbardziej na praktykach zaskoczyło do tej pory?
Fizjoterapeuci mają jakby wolność zawodu, ale to wiąże się też z odpowiedzialnością. Mianowicie jesteśmy odpowiedzialni nie tylko za nasze decyzje, ale też za błędne decyzje lekarzy.
To, co mną gdzieś tam wstrząsnęło bodajże na pierwszym albo drugim roku studiów, zlecenie zabiegu przez lekarza dla pacjentki, która absolutnie miała przeciwwskazanie bezwzględne do tego zabiegu. I tak, i czujność właśnie tutaj pani fizjoterapeutki, która dostrzegła u pacjentki bliznę i jakby dopytała, zadecydowała o tym, że pacjentka uniknęła poważnego urazu i powikłania po wykonaniu tego zabiegu.
Czyli trzeba być bardzo uważnym. Tylko na piątym roku studenci mają 960 godzin zajęć praktycznych, co pozwala im po zakończeniu studiów i uzyskaniu dyplomu płynne wejście do zawodu. Czy trzeba zdać jeszcze jakiś egzamin?
Tak, to jest egzamin końcowy organizowany przez uczelnię. Składa się z części teoretycznej i praktycznej. Na placówkach.
I potem?
Potem student składa papiery do Krajowej Izby Fizjoterapii celem uzyskania numeru prawa wykonywania zawodu. I wtedy staje się pełnoprawnym, tak, fizjoterapeutą.
Co to znaczy, że zawód fizjoterapeuty jest zawodem zaufania publicznego?
Jesteśmy trzecią siłą wśród zawodów medycznych, gdzie pielęgniarki, obok lekarzy i pielęgniarek.
Chodzi o to, że świadomość pacjentów zmieniła się i tak naprawdę wiedzą, że dzisiaj w procesie leczenia bardzo ważną rolę odbywa fizjoterapeuta, czyli ta praca fizjoterapeuty, tak jak już tutaj powiedzieliśmy, jest bardzo ważna i na każdym etapie życia.
Oczywiście, chciałem to powiedzieć.
I to powoduje, że to zaufanie jednak do tego zawodu zmieniło się bardzo, dlatego jest tak bardzo popularny zarówno wśród naszych studentów, jak i pacjentów.
Czego mogą się studenci nauczyć podczas toku studiów? Jak rozkładają się przedmioty, zajęcia, umiejętności? Jakby mieli panowie opowiedzieć to, jak to wygląda? Wchodzi student zielony i?
Zaczynamy od teorii. To jest podstawa, anatomia, fizjologia, biomechanika to są jakby podstawy, bez których no, dalej tak naprawdę nie można przejść. Bez poznania człowieka, bez poznania układu kostnego, mięśniowego, ale także narządów wewnętrznych. Nie da się praktycznie przejść do kolejnych etapów, gdzie mamy zajęcia na placówkach, które są ukierunkowane często na dane na przykład jednostki chorobowe, czy na dany rodzaj urazu.
Kotlina Jeleniogórska wydaje się wręcz idealnym miejscem do wykonywania tego zawodu, biorąc pod uwagę uzdrowiskowy charakter. Tak jest faktycznie? Student kończący ma w czym wybierać tutaj w regionie?
Tak, ja jako student mogę odpowiedzieć, że tak. Po pierwsze mnogość placówek, że tak powiem, publicznych. Po drugie sektor prywatny, czyli czy to prywatne gabinety, prywatne praktyki. Dalej idąc bardziej właśnie w kierunku tego u nas w regionie, czyli wellness i spa, hotele, uzdrowiska, sanatoria, wszędzie tam są potrzebni fizjoterapeuci.
Tym bardziej, że tutaj, jak wspomniałeś, dynamicznie rozwijające się takie miejscowości jak Karpacz, Szklarska Poręba czy Świeradów Zdrój, tak? Ja bym jeszcze tutaj sięgnął nawet W temacie tej strefy przygranicznej naszej, bo mamy też duże doświadczenia również z wymianą młodzieży i ze stroną czeską. Tutaj mam na myśli miejscowość Jańskie Łaźnie, gdzie nasi studenci również mogą uczestniczyć tam w praktykach zawodowych i czeska strona często dopytuje się nawet o kadrę fizjoterapeutyczną, tutaj proponując im też również pracę, gdzie mogą też również sobie porównać tą pracę, jak wygląda taka praca fizjoterapeuty w Czechach czy u nas.
Trójstyk granic pozwala studentom w wyborze. Nie trzeba jechać daleko, żeby dobrze się kształcić, a kierunek fizjoterapii w Kansie charakteryzuje się tym, że jest indywidualne podejście do studenta. Brzmi pięknie, a co konkretnie oznacza?
Przede wszystkim to, co w jakimś stopniu odróżnia nas od takich uczelni jak Wrocław, Poznań, Warszawa i tak dalej, jest nas trochę mniej. Uczelnia jest mimo wszystko bardziej, powiedzmy, kameralna niż uczelnia uniwersytecka, na której jest kilka tysięcy czy kilkanaście tysięcy studentów. W związku z czym jest nas mniej, mamy mniejsze grupy zajęciowe, co jest tak naprawdę dużą zaletą. Bo po pierwsze, wykładowca może poświęcić czas każdemu studentowi z osobna w zależności od potrzeb. Po drugie, nie wszystkie placówki mogą przyjąć duże grupy studentów naraz. To znaczy w szpitalu nie wyobrażam sobie, żeby 20 osób miało wejść na oddział i pracować w sali z pacjentami, gdzie tam są 3-4 łóżka, no i jeszcze 20 studentów nad głową pacjenta, no nierealne. Kiedy grupa jest 5-6 osobowa, jest to jak najbardziej realne, można podzielić się na 2-3 sale i każdy tak naprawdę ma swojego pacjenta.
Czy jak student błyśnie na takich praktykach, to jest szansa, że go tam zatrudnią?
Ale oczywiście, że tak, my już widzimy, którzy studenci wykazują, oprócz empatii, tak, wykazują, w każdym człowieku drzemie
Potencjał?
jakaś forma, jakiś potencjał, tak? My to obserwujemy studentów i po takich studentów bardzo chętnie sięgamy potem, jeżeli chodzi o propozycje pracy.
Gdy mówimy o zawodach medycznych, to pada podczas rozmowy etyka zawodowa. Czym jest etyka zawodowa u fizjoterapeutów? Czym wy się kierujecie?
Tak naprawdę no to profesjonalne podejście, czyli wiemy, że w etyce naszej zawodowej, tak jak tutaj powiedzieliśmy, przygotowujemy tego studenta pod takim kątem, że w zależności od jednostki chorobowej i przygotowania placówki starać się ewentualnie objąć opieką tego pacjenta, a jeśli nie jesteśmy do tego przygotowani, to żeby odesłać tego pacjenta do innej placówki.
żeby właśnie nie popełniać błędów takich, które mogą spowodować, że stan tego pacjenta albo nie ulegnie poprawie, albo jeszcze się pogorszy.
Bardzo dużo powiedzieliśmy już na temat fizjoterapii, a zapytam może trochę odwrotnie i przewrotnie. To dlaczego warto studiować ten kierunek właśnie na Kansie?
Myślę, że mamy super placówkę, bardzo ładnie położoną, bardzo ładny kampus, w bardzo fajnej miejscowości, co tak naprawdę daje szerokie możliwości, jeśli chodzi o studentów, którzy nie zawsze mogą wyjechać do dużego miasta, a wcale jakość kształcenia na naszej uczelni nie jest niższa niż na tych uczelniach, gdzie mamy te uczelnie w dużych miastach.
Mamy też wielką bazę, tak? Mamy pływalnię, mamy świetnie wyposażoną bibliotekę, tak? Gdzie studenci mogą skorzystać z najnowszych periodyków, tak? I tutaj
Hala sportowa.
hala sportowa przede wszystkim, akademik, hala sportowa.
Akademik.
Myślę, że jeszcze taka rzecz bardziej pod kątem młodzieży i studentów, to są święta uczelni, czyli uczelnia dba też o to, żeby studenci mieli taką integrację między sobą, zarówno powiedzmy gdzieś tam, jeśli chodzi o jakieś takie wydarzenia bardziej imprezowe, to ale także wydarzenia dedykowane, takie jak KANS Fire, czyli nasze takie już święto uczelni, a także wydarzenia po prostu tutaj u nas realizowane, czyli chociażby bodajże przed 2 laty biatlon, który był tutaj też u nas na kampusie realizowany.
Nic dodać, nic ująć. Drodzy Państwo, jeśli myślicie nad zawodem, w którym będziecie mogli pomagać innym ludziom bezpośrednio, warto wziąć pod uwagę fizjoterapię, bo czekać w Kansie będą na Was nie tylko świetnie wykwalifikowani nauczyciele akademiccy, także praktycy, ale świetna baza dydaktyczna i możliwość po prostu rozwoju. Dziękuję bardzo. Moimi gośćmi byli Michał Olba, Jacek Hyży i Robert Kozłowski.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.